Kolejny bardzo ładny występ naszej drużyny. Jak pan motywował zawodników do tak wspaniałej jazdy?
Ich nie trzeba motywować, wiedzą, o co jadą i pierwszym celem, już praktycznie zapewniliśmy sobie to wczoraj, mamy play-off i teraz się będziemy przygotowywać w głównej mierze do półfinałów. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, to wszyscy zawodnicy zasługują na słowa uznania. Może było parę błędów, ale było parę mijanek też i myślę, że zawody mogły się podobać dla publiczności.
Odnośnie nawierzchni toru może parę słów, bo taka była niegorzowska chyba.
Znaczy była dosyć twarda. No patrząc po czasach to i twarda, ale taka nie za przyczepna. Także i też było trochę walki.
Ale po szerokiej trudno było chyba wyprzedzać. Jednak ten pas do środka toru był lepszy, tak?
Korzystniej było jechać środkiem i dalej nie powiem jak, gdzie, bo po co mam mówić. Ale Matej objechał szeroko, także
Matej w ogóle miał weekend życia chyba, co najmniej w barwach Stali. Piotrek, jedno takie pytanie, bo dzisiejszy wynik Bydgoszczy wskazuje, że może być ciekawa ostatnia kolejka, bo Wrocław musi podjąć walkę z Tarnowem, może wygrać. Czy my pojedziemy do Torunia walczyć o pierwsze miejsce w rundzie zasadniczej i ewentualnie byśmy wtedy wpadli na Unię Leszno, czy jednak wolimy z Falubazem pojechać?
ja myślę, że Wrocław, Tarnów upora się z przeciwnikiem, nie będzie odpuszczał. Po prostu jedziemy swoje, nie będziemy kalkulować.
Czyli o zwycięstwo w Toruniu.
Jedziemy o zwycięstwo w Toruniu. Nie będzie to łatwe, oni na swoim torze są mocni, ale postaramy się przeciwstawić.
Jeszcze może jakieś pytania?
To może Matej trzy zdania, co?
Dobrze, Matej, kolejny naprawdę bardzo dobry występ w twoim wykonaniu. Jak ty to robisz?
Dziękuję bardzo. No jak robię, po prostu trzeba dobrze jeździć i dobrze się przygotować. Mogę jeszcze raz podziękować panu Jurku, że zrobił dobrą pracę z moim udem, z którym mocno uderzyłem w Anglii. I mogę podziękować za fajny tor Piotru Paluchu, nie? Takie rzeczy po prostu muszą grać, że drużyna wygrywa w domu, u siebie. I to jest najważniejsze.
Jakieś pytania do Mateja?
Matej, ostatnio jeździłeś zawsze w Gorzowie bardzo dobrze, na wyjazdach bywało to różnie, ale mecz w Rzeszowie pokazał, że i na wyjazdach potrafisz pojechać świetnie.
Patrząc personalny skład, właśnie to jest różnica też, nie? Chociaż
Trzeci mecz kapitalny z rzędu, czy tak już do końca będzie tego sezonu?
też masz daleko. Którzy potrafią wygrać, a potrafią przegrać.
No ja się bardzo staram o tym i pracuję tylko i wyłącznie nad żużlem i nad sportem, także wyniki teraz chodzą tak jak trzeba i to bym bardzo życzył, żeby do końca sezonu tak odjechał i żeby zdrowie służyło też.
No. A jak na przyszły rok coś? No jeszcze tylko jeden rok. Ale wypożyczenie?
Say a few words about your performance today.
Yeah, it was the best meeting I ever had in Gorzów, so I'm very pleased with that. It's a shame that Wroclaw lost today, but Gorzów is a very strong team at home, so I think we did a pretty good job, and hopefully we can win next week.
Jakieś może pytania? Panie menedżerze, mógłby Pan również podsumować spotkanie?
Spotkanie zaczęło się całkiem przyzwoicie, niestety skończyło się kiepsko, bardzo dużą różnicą punktów. Gorzów jechał u siebie doskonale i tak naprawdę byli świetnie spasowani i znali swoje ścieżki, natomiast myśmy mieli spore problemy, żeby wygrywać biegi i stąd nasza przegrana.
Panie Piotrze, jedno pytanie najciekawsze, jakie nas interesuje. Po remisie Częstochowy w Bydgoszczy, no praktycznie musicie wygrać chyba z Tarnowem, tam za dwa chociaż, tak?
Tak.
Jesteście w stanie ten Tarnów u siebie, bo my stawiamy, że jesteście, ale jak pan...
Zgadza się. Znaczy my u siebie jesteśmy zupełnie inną drużyną jak na wyjazdach. Jesteśmy wjechani w tor, tak jak oczywiście gospodarze, chociażby dzisiaj tutaj. Może nie jesteśmy aż tak silni, ale nie jesteśmy słabym zespołem u siebie i uważam, że wszystko jest do zrobienia tak naprawdę. To nie piłka, to żużel i wynik dopiero będziemy znali wszyscy po meczu.